Pyrsk, roztōmili ludkowie, witōm wŏs z zabytkowej gruby Ignacy, waszŏ ulubiōnŏ ślōnskŏ gŏdka. I jesteśmy na dziewiątej już edycji HOYM Industry Fest w Rybniku, Niewiadomiu, właśnie na zabytkowej kopalni Ignacy. I wiecie co? Wyjątkowo dopisuje nam w tym roku pogoda, ale to nie wszystko, bo to dopiero początek. Będzie mnóstwo ciekawych, inspirujących prelekcji, pokazów i przede wszystkim cały ogrom świetnej muzyki. Zapraszamy, zobaczcie sami.
Budynek, który widzicie za mną, to stara kotłownia przy zabytkowej kopalni Ignacy. Na co dzień jest zamknięta, ale dzisiaj jest otwarta i tam właśnie w środku znajduje się wystawa fotografii industrialnej. Autorem fotografii jest Grzegorz Kołnierzak, industrialphoto.pl i zdjęcia dzielą się na dwie kategorie: kopalnie czarne i kopalnie białe. Czarne, czyli kopalnie węgla kamiennego, białe, czyli kopalnie gipsu i soli. Można zobaczyć dwa zupełnie różne spojrzenia na przemysł wydobywczy.
Okej, no, znajdujemy się na zabytkowej kopalni Ignacy, także bardzo się cieszę, że w ramach tegorocznego festiwalu udało się znaleźć przestrzeń na opowieść o tym, z czego właściwie jest stworzony węgiel i jak to się stało, że znalazł się tak głęboko pod ziemią. Mamy tutaj przygotowany specjalnie dla Was warsztat skamielin, gdzie dowiecie się właśnie, jakie rośliny 300 milionów lat temu rosły na terenie Niewiadomia, Radlina, Niedobczyc i całej naszej okolicy.
Ze mną Olga, projekt ZŁE OkO, nasza gościni, jedna z artystek, która wystąpi dzisiaj w Nadszybiu Szybu Kościuszko. Czy mogłabyś nam powiedzieć parę słów o twoich wrażeniach z pobytu na Śląsku?
Pobyt jest bardzo krótki, jak na razie, ale bardzo mi się tu podoba. Przede wszystkim jesteśmy z moją koleżanką Asią, z którą podróżuję, ugoszczone, przyjęte z otwartymi ramionami, to jest super.
Obiekty są wspaniałe. Żałuję, że jesteśmy na tak krótko. Chciałabym zobaczyć dużo więcej, zwłaszcza że i ty, i Andrzej opowiedzieliście też bardzo ciekawie nam o okolicy i o historii, a to są zawsze rzeczy, które są jednymi z najfajniejszych w ogóle, jeżeli chodzi o przyjeżdżanie w różne miejsca na koncerty. Więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze coś zobaczyć. Nie wiem, jutro, dzisiaj, zobaczymy.
A czy mogłabyś powiedzieć parę słów dosłownie o twoim dzisiejszym występie, co dla nas wykonasz?
Ja mam taki jednoosobowy projekt, który się nazywa Złe Oko. Jest to muzyka, myślę, że przede wszystkim muzyka punkowa i noise'owa w takim jakimś amalgamacie trochę bardziej industrialnym. Z politycznymi tekstami, z feministycznymi tekstami i do tego będą wyświetlane również wizualizacje z kolaży, które od wielu lat robię, więc to wszystko zaprezentuję dzisiaj.
Ze mną Ania Stockfish, ArcelorMittal Poland. Ania poprowadzi wykład na temat chemii w przemyśle, a konkretnie w hutnictwie żelaza. Aniu, co dla nas dzisiaj przygotowałaś?
Przybliżę Wam troszeczkę proces, jak powstaje stal od surówki, a nawet od rudy żelaza do gotowego produktu, czyli blach i różnych teowników, rzeczy, które tutaj wszędzie wokoło mamy. Także mam nadzieję, że będzie się Wam podobało.
Ja chciałam podkreślić, że Ania, o ile dobrze pamiętam, jest pierwszą prelegentką stricte przemysłową w historii naszego festiwalu, więc bardzo się cieszę z takiego obrotu spraw.
Przemysłową prelegentką, no tak.
Tak. Jak co roku w naszym festiwalu bierze udział Fundacja Dawne Komputery i Gry i tak jak rok temu swoje zbiory prezentują nam tutaj w dawnej maszynowni szybu Opórk.
Starsze grono na pewno bardzo kojarzy ten rozpoznawalny komputer, który służył tylko i wyłącznie chyba w naszym kraju do grania. Młodszym jak najbardziej go pokazujemy. Nawet go mamy tutaj w ciekawej wersji ze współczesnymi dodatkami, gdyż scena retro komputerów dalej istnieje i rozwija się bardzo prężnie, nawet ciekawiej i szybciej niż w tamtych czasach, mam wrażenie. Jak widać, to świeże wszystko wypusty, które mamy tutaj podłączone i jak najbardziej możemy sobie tutaj zagrać, przetestować.
Dziewiątą edycję HOYM Industry Fest kończymy z potencjałem. Przecież stało się tutaj tyle niewiarygodnych rzeczy. Dzisiaj byliśmy świadkami świetnych prelekcji, inspirujących pokazów, ale także słuchaliśmy naprawdę świetnej, wspaniałej muzyki w tych właśnie industrialnych przestrzeniach. A rozejrzyjcie się tylko, gdzie jesteśmy. To kotłownia, która jeszcze wcześniej nie brała udziału w naszym festiwalu. No cóż, w tym roku jestem wyjątkowo ciekawa tego, co przyniesie przyszłość. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami i przekonamy się o tym wspólnie.